Tak jak Y odkryły, dorastały razem z smartfonami, internetem, laptopami, tak to pokolenie będzie dorastać wraz ze sztuczną inteligencją. Wszystkie generacje redukują ilość pieniędzy, które wydają na ubrania Nike, oprócz Zetek. Pokolenie Baby Boomers doskonale wie, jak ze znanych klocków budować znane rzeczy. Pokolenie X ze znanych klocków buduje nowe rzeczy. Pokolenie Y przynosi nowe klocki i coś z nich buduje, ale pokolenie Z mówi, a może byśmy to wydrukowali na drukarce trzy D.
Pokolenie Baby Boomers, pokolenie X, Y, Z, niezależnie od tego, do którego z tych pokoleń się zaliczasz, ta rozmowa będzie na pewno dla Ciebie, bo dzisiaj moim gościem jest praktyk biznesu, trener i przedsiębiorca Paweł Musiałowski.
Witaj Piotrze, dzień dobry Państwu.
Coraz częściej słyszymy o różnicach międzypokoleniowych. Mówi się o baby boomersach, o pokoleniu X, Y, Z. Co to właściwie znaczy i czym te pokolenia między sobą się różnią?
Temat generacji to pewnie temat tak stary jak losy człowieka. I to na pewno nie jest tak, że ten temat powstał niedawno, choć mówi się o nim głośniej od paru lat, to różnice międzypokoleniowe istnieją właściwie od zawsze. Mhm. Zawsze każde kolejne pokolenie chciało być inne niż poprzednie. Natomiast tak bardzo się od siebie różniły, jak różniły się czasy, w których de facto się wychowywali i kształtowały się ich osobowości. Dlatego dziś tak dużo o tym się mówi z perspektywy zarządzania. Bo skoro dynamicznie świat zmienia się pewnie tak szybko jak nigdy wcześniej, no to też te pokolenia różnią się od siebie coraz bardziej. A skoro różnią się coraz bardziej, to te zmiany coraz bardziej wpływają na to, jak nimi zarządzać, jak budować lojalność, jak budować skuteczne zespoły. Pokolenia, które wymieniłeś, boomersi, X, Y, Z, to rzeczywiście cztery dzisiaj obecne na rynku pracy pokolenia. Baby Boomers, najstarsze, dziś funkcjonujące jeszcze, natomiast za chwilę pewnie lądujące na emeryturę. Potem mamy X, Y i Z, no i brakło literek, mogłoby się wydawać, że temat skończony. Mhm. Szczęśliwie nie, jest pokolenie alfa, <laughs> mamy nowy alfabet, zdecydowanie będzie, będzie o czym rozmawiać. Natomiast każde, każde z nich jest inne, każde z nich zachowuje się w inny sposób, ma pewne inne potrzeby, inne oczekiwania i pewnie też inaczej należy do nich docierać z punktu widzenia menadżera. Czy jeśli chodzi o motywowanie, o zarządzanie, korygowanie działań, w każdym obszarze można jakieś różnice dostrzec. No i teraz, jeżeli masz zespół, który ma w sobie w miarę jedno, powiedzmy dwa pokolenia, to jedziesz na intuicji. Ale kiedy tam jest grubo, kiedy jest rzeczywiście tak, że masz menadżerów pod menadżerami, pracowników liniowych, kiedy te pokolenia mają, są w pełnym przekroju, no to tam już zdecydowanie robi się wyzwanie, bo w jaki sposób dotrzeć jednocześnie do pokolenia Baby Boomers i do pokolenia Z, które na prostym przykładzie. Mój nauczyciel, który był instruktorem na prawo jazdy, mówił mi, że on będzie mi zwracał uwagę, kiedy robię coś źle, bo przecież dobry kierowca musi zawsze jeździć dobrze, więc od niego brak feedbacku oznaczało robić wszystko ok.
Teraz pokolenie Z, które wychowywane w social mediach, spędzające tam blisko dziewięć godzin dziennie, wrzuca zdjęcie na Instagrama i nie dostaje komentarzy, nie dostaje żadnych reakcji, odbiera to brak feedbacku, czytaj content jest kiepski. I siedzą obok siebie dwie osoby. Jeden mówi brak feedbacku, dobra robota, drugi mówi brak feedbacku, coś jest do zmiany. Jeśli oni sobie tego nie wyjaśnią, jeśli tego wyraźnie nie sprecyzują, co znaczy brak feedbacku, a kiedy ten feedback jest potrzebny, to właśnie mamy pierwsze miejsce na konflikty międzypokoleniowe, na jakieś nieporozumienia, na jakieś niesnaski w zespołach. I to jest tylko wierzchołek góry lodowej, bo takich sytuacji, mikroprzykładów może być mnóstwo.
Okej. Więc niezależnie od tego, z jakiego jesteście pokolenia, my potrzebujemy jak najwięcej lajków pod tym filmem oraz subskrypcji, dlatego działajcie już teraz, a my przechodzimy dalej do rozmowy. W takim razie jak dotrzeć do tych poszczególnych pokoleń, żeby to było najbardziej efektywne?
Myślę, że pierwszym krokiem absolutnie fundamentalnym jest zrozumieć, czym oni się różnią, zrozumieć, dlaczego zachowują się tak, jak się zachowują i w których obszarach są od nas nieco odmienni. Bo każde pokolenie ma pewną charakterystykę, ale jestem bardzo daleki od stwierdzenia, że żeby dobrze zarządzać na przykład generacją X, musisz zachowywać się jak X, a jeśli chcesz dobrze pracować z Z-kami, to teraz zacznij mówić ich językiem. Będziesz sztuczny, nienaturalny i to błyskawicznie zostanie wychwycone, zwłaszcza przez pokolenie, które wychowało się na Sherlocku Holmesie.
No właśnie, co zrobić, żeby nie zaszufladkować tych ludzi w odpowiednie pokolenia i mówić do ciebie tylko do tyle tak, a do ciebie tylko tak? Czy w ogóle jak pracujesz z menadżerami, a robisz to często, zdarza się tak, że ludzie w ten sposób szufladkują tych swoich podopiecznych?
Zdecydowanie, a potem pytają, dlaczego nie działa. To szufladkowanie to jest taki półśrodek, który ma za zadanie trochę pewnie przepracować ego menadżera, a trochę dać mu takie swoiste wewnętrzne usprawiedliwienie, no ale przecież ja coś zrobiłem, to mhm. oni są dziwni. Dziwni, krnąbrni, leniwi, roszczeniowi, inni dziwni, te wszystkie określenia, które potem lecą. Już sam fakt, że pokolenia próbujemy definiować przez rok urodzenia, jest bez sensu i wprowadza masę chaosu. Bo tak naprawdę to nie data w twoim dowodzie osobistym determinuje to, jak się zachowujesz, ale realia, w których się wychowywałeś, czasy, które cię kształtowały. Jeśli na przykład wiemy, że pokolenie Y, czyli pierwsze pokolenie, które doświadczyło tej, nazwijmy to, rewolucji technologicznej, czyli na sobie doświadczali pojawiania się szerokopasmowego internetu, łatwego dostępu do komputera, Allegro, Ceneo, mhm. for, dalej smartfony i tak dalej, cała ta technologia, nazwijmy to szeroko, no to umówmy się, w Nowym Jorku dużo szybciej mogli bawić się smartfonami czy tymi nowymi technologiami, nowymi technologiami niż w Warszawie, ale w Warszawie szybciej niż gdzieś na wsi na końcu Polski. Wobec czego wniosek jest bardzo prosty, ale z drugiej strony dla menadżerów zaciemniający obraz. Pokolenie Y powstało szybciej w Nowym Jorku niż w Warszawie i szybciej w Warszawie niż gdzieś na wsi na końcu Polski i tak dalej. Więc definiowanie przez rok urodzenia, jak czasami słyszę Y, to od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego mhm. dalej. No super, czyli jak urodziłeś się w siedemdziesiątym dziewiątym, no to wybacz, nie możesz być Y, musisz mieć tradycyjne wartości i nie znać się na smartfonach, ale jak jesteś osiemdziesiąty pierwszy, to masz wyrok, jesteś leniwy, krnąbrny, roszczeniowy i nie da się z tobą gadać.
Absurd i abstrakcja, więc od tego jestem bardzo daleki.
To jakie kryteria przyjąć, żeby ocenić sobie, ten jest właśnie już X, a ten jest Y, a ten już na pewno jest Z-ką?
Na pewno to daleko idące stwierdzenie, byłbym ostrożny. Natomiast to jest trochę tak jak z typologią osobowości. Mhm. Kiedy tyle szkoleń o się mówi, czy kolorki, czy w jakimkolwiek innym wydaniu, no każdy z nas ma w sobie trochę z każdej energii, mhm. tylko w różnych proporcjach i w różnych momentach odpala nam się i przejmuje zachowanie. I pewnie w ten sposób działają pokolenia. No bo jeśli ja, który reprezentuję pokolenie Y, rozmawiam z moją mamą, którą pewnie można by zaliczyć gdzieś między boomersami a X-em, no to siedzimy przy stole, moja mama czyta gazetę, ja czytam wiadomości na smartfonie. I moja mama patrzy na mnie i mówi, ty się ciągle gapisz w ten telefon. Mówię, no mama, a ty co robisz? No czytam, co się na świecie dzieje. Mówię, będąc precyzyjnym, czytasz, co się działo. Ja czytam, co się dzieje, bo twoje zostało wydrukowane <laughs> przedwczoraj. Ale z drugiej strony moja mama dziś lajkuje moje zdjęcia na Facebooku, a pewne wartości tradycyjne, które mi wpajała, są we mnie do dziś. Więc my przesiąkamy między sobą i przesiąkamy sobą. Mamy pewne naleciałości z pokoleń, z którymi często przebywamy. Więc szufladkowanie niebezpieczne. Ale odpowiadając, pokolenie Y to to pierwsze, które tak mocno zachłysnęło się technologią, no bo oni byli pionierami. Ta technologia dorastała razem z nimi. Zaczynali szkołę, pisali referaty z encyklopedii. Pewnie jeszcze pamiętacie, czyli takie dużo książek w folii, nigdy nie odpakowane na meblościance. To się nazywało encyklopedia.
Później był świat wiedzy.
Później był świat wiedzy, no właśnie. I teraz patrząc sobie na to, jak to generacja się zachowuje. Na początku szkoły robili to z encyklopedii, na końcu pisali już z Wikipedii. Z drugiej strony mamy Zety, które nie pamiętają już czasów z encyklopedii. Dla nich ta cała elektromobilność, ta cała technologia jest czymś oczywistym. No i teraz jeżeli widzisz, że Y mają pewne charakterystyczne zachowania, jak to, że są wielbicielami technologii, no bo skoro razem z nią wyrastali, to ona wyrastała razem z nimi, wobec czego zaprzyjaźnili się na tyle bardzo, że chcieliby wszystko robić z wykorzystaniem smartfona, internetu, zdalnych kanałów. Zetki są natywnymi użytkownikami technologii, więc dla nich nie jest to nic nadzwyczajnego, co powstawało, bo przecież było od zawsze. Mhm. Zety dzisiaj pod hasło, wiesz co, ale kiedyś nie było internetu, to co, kabel się urwał, tak? Bo to jest mniej więcej ten sposób myślenia. Więc zaczynamy szukać pewnych charakterystyk. Oczywiście to jest skorelowane z datami urodzenia, natomiast, tak jak powiedziałem, tu nie chodzi o to, żebyśmy ich przyspawali osiemdziesiąty pierwszy Y. Tam będą jakieś przesunięcia. Jeżeli mówimy, że Zetki są w Stanach po dziewięćdziesiątym szóstym, w Polsce pewnie dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące i dalej, no to czy może się trafić Zetka z dziewięćdziesiątego ósmego albo z dwa tysiące trzeciego? Oczywiście, że tak, ale pewne tendencje da się zaobserwować.
Wysoka rotacja to problem w wielu miejscach, w wielu przedsiębiorstwach, organizacjach. Co w takim razie zrobić, żeby te zetki, o których mówi się, że najczęściej skaczą z kwiatka na kwiatek, zostawały w naszych firmach?
Pewnie znowu wrócimy do tego, żeby ich dobrze zrozumieć i żeby spojrzeć albo zrozumieć sposób myślenia Zetek. Polecam spojrzeć na nie jako na graczy. Oni dużo od najmłodszych lat grają w planszówki, w gry komputerowe. To jest to pokolenie, z którymi rodzicami też, rodzice też dużo grali w różne planszówki. No i teraz wyobraźmy sobie, że dostajesz planszówkę. Otwierasz sobie to pudełko, jesteś z pokolenia Z. Pierwszy krok, który robisz, to bierzesz sobie reguły gry. Napisane na karteczce, ładnie, na czym ta gra polega, co zrobić, żeby wygrać. Teraz Zetki są absolutnie genialne w tym, że jeśli narysujesz im pewne ramy, w których się poruszają, to robią to bardzo skutecznie i wyraziście. I jest ok jak najbardziej. No więc otwierają planszówkę, uczą się tych reguł, no i wniosek jest prosty. Im lepiej stosujesz się do reguł, tym lepszy wynik na końcu. Potem odpalasz grę komputerową, jest dokładnie ten sam mechanizm. Masz jakiś tutorial, masz instrukcję, klawiszologię i tak dalej. Potem idą do szkoły. No i tam jest pewien zestaw reguł, im lepiej się w nim odnajdziesz i poruszasz, tym lepsze masz oceny. A potem idą do pracy i słyszą, no to wiadomo, to oczywiste, to powinieneś wiedzieć, a tego się domyśl. I potem przychodzi do mnie menadżer, mówi, te zety są jakieś dziwne, słuchaj, dałem mu zadanie, skończył i on siedzi i nie zapytał, co dalej. Mówię, a zapyta, powiedziałeś mu, żeby zapytał, co dalej? No nie. Wszystko, co do pokolenia Y nazywaliśmy jako wiadomo, że oczywiste wypada, wyrzucamy do śmietnika. Nie ma rzeczy oczywistych, rzeczy niewypowiedziane nie istnieją, jasne reguły gry, czarno na białym, oni zaadoptują się do absolutnie wszystkiego, co chcesz, chyba że godzi to czy tam sprzeczne z ich wartościami. Ale jeżeli jest to zgodne z ich sposobem funkcjonowania i myślenia o świecie, absolutnie stosują się do reguł. Piękny przykład znajomości. Doskonale wiemy, że w biznesie są one kluczowe. Co na to pokolenie Y? No ale to jednak nie fair, jednak wiesz, to jest niesprawiedliwe, że ktoś po znajomości coś. No nie podoba mi się, to nie zgadzam się. Co na to pokolenie Z? Okej, to z kim i jak? Krótka piłka. No i teraz wracając do tej planszówki. Po pierwsze, jeśli nie masz jasno ustalonych reguł gry, regulaminów, ja po dziewięciu latach funkcjonowania mojego zespołu musiałem stworzyć regulamin, w którym było napisane na przykład: rzeczy kuchenne są, jak nazwa wskazuje, kuchenne i zostają w kuchni, a rzeczy biurowe w biurze nie bierzesz do domu. Na szkolenie nie chodzimy w klatkach kubo- w klapkach Kubota i to nie jest fajne. Coś, co kiedyś było wiadome, dzisiaj musiałem narysować od zera, bo przychodzili mi w kapturach i w czapkach na szkolenie do kancelarii finansowej na przykład. Nie, więc to się nie do końca spinało. Więc pierwsza reguła jest taka, że narysuj jasne zasady i oni muszą wiedzieć, że one działają. No i teraz a propos tej lojalności. Co musi się stać, żebyś w pewnym momencie tą grę odłożył na półkę i więcej po nią nie sięgnął? Są dwa takie główne przypadki. Pierwszy, kiedy przeszedłeś grę, no i właściwie jest nuda, nic się nowego nie dzieje, szklany sufit. Dokładnie tak samo jest w pracy. Kiedy dojadą do momentu, w którym stwierdzą, ok, tu już więcej mnie nie nauczą, co mogli, to mi dali, szklany sufit, no to co robisz? Sięgasz po inną planszówkę, czyli idziesz do innej pracy. Drugi moment. Otwierasz sobie te reguły, grasz według nich, ale nie ma efektów. Stosujesz się do reguł, ale nie wygrywasz. Wtedy wniosek jest prosty. Gra jest zepsuta. System jest wadliwy. To co trzeba zrobić? Zmienić grę. I to są dwa takie główne momenty, które przenosząc na pracę, świetnie pokazują, kiedy Zety odchodzą. Albo jak nie wiedzą co, jak, gdzie, bo nie ma zestawu reguł, albo szklany sufit, nie widzę dalej. Zawsze muszą widzieć kilka kroków do przodu, perspektywę rozwoju, jakieś szanse na przyszłość.
Coraz więcej na naszym rynku pracy jest osób, które napływają do nas ze wschodu. Jak ty to widzisz w kontekście właśnie podziału tego międzypokoleniowego? Czy oni są kilka lat za nami, czy nie? To może będzie trudne do określenia, ale jestem ciekawy, jak ty na to patrzysz, bo na pewno widzowie, ci, którzy teraz oglądają naszą rozmowę, zadają sobie takie pytanie.
Jeżeli chodzi o pokolenie Y, to tamte różnice były dostrzegalne. Troszkę szybciej w Polsce wydarzyły się pewne rzeczy, które nieco później miały miejsce na wschodzie.
Mhm.
Zetki tak naprawdę dogonili technologicznie Europę Zachodnią w kilka miesięcy. To już tak bardzo szybko się upowszechnia i globalizacja jest tak szybka i daleko posunięta, że przy Zetach granice się właściwie zatarły.
Jak w takim razie wygląda dzisiaj rynek pracy i pokoleń, które na ten rynek wchodzą tu i teraz? Czy jesteś w stanie ich jakoś określić, co na nich wpływa, jak oni działają, co powoduje, że są tacy albo inni, czyli czy to już jest nowe pokolenie alfa?
Pokolenie Alfa, definiowane jako dwa czternaście, dwa szesnaście i dalej, więc ich jeszcze na rynku pracy nie ma.
Mhm.
Więc dziś aktualnie wchodzącym, zasilającym rynek pracy jest głównie pokolenie Z, które za chwilę będzie dominującą siłą, bo jest ich coraz więcej, a już stają się najinteresują-, najbardziej interesującą siłą zakupową na świecie.
Okej. Mhm.
Ostatnio czytałem, że Nike stwierdziło po analizie rynku azjatyckiego, że wszystkie generacje redukują ilość pieniędzy, które wydają na ubrania Nike, oprócz Zetek. Z czego to wynika? No Zetki już zarabiają fajnie, są bardzo pragmatyczni, praktyczni, odnajdują się świetnie w nowych realiach, wobec czego potrafią już zarabiać kasę, ale z drugiej strony nie mają jeszcze hipoteki ani dzieciaków, więc co zarobię, mogę wydać albo wydać większość z tego, więc są dzisiaj idealnym targetem dla firm typu Nike, więc główny fokus marketingowy dzisiaj tej korporacji skupia się na pokoleniu Z.
To teraz firma, która patrzy strategicznie na przyszłość swoją i zespołów, które będzie tworzyła, jak powinna przygotowywać się na przyjście właśnie tego pokolenia alfa?
Myślę, że zacząłbym od akcji uświadamiających, które mają jasno pokazać, gdzie się różnimy i dlaczego. Może, żeby wyczyścić temat, krótko scharakteryzujmy.
Mhm.
Pokolenie Baby Boomers, najstarsze dziś pokolenie na rynku pracy z tradycyjnymi wartościami, z tradycyjnym sposobem myślenia i funkcjonowania, wyznające wartości takie jak praca sama w sobie jest cenna, szef ma zawsze rację, dobro firmy jest moim dobrem i jeśli chodzi o ich rozwój, to rozumieją go bardziej w klimacie chcę zgłębiać kompetencje w dół, czyli rozwijać się jako specjalista, niż poszerzać je na nowe horyzonty.
Dalej mamy X-y, które dziś eksperci, doświadczeni menadżerowie uwielbiają zdobytą wiedzę, kompetencje, doświadczenie, często weryfikować na nowych polach. Czyli znają się dobrze na tym, co robią i chętnie zweryfikują, czy to zadziała też w innym miejscu. Gdzie pokolenie Baby Boomers mówi, dobra, dobra, nie kombinujmy, ja już sobie dopłynę tam, gdzie płynę od lat, nie będziemy za bardzo eksperymentować. Dalej Y, które mówią, jak się nic nie dzieje, to szukam nowego miejsca. Bodźce, zmiana, ogromna stymulacja, jeśli nie mam dużo wrażeń, to szukam miejsca, gdzie je znajdę, bo się nudzę. I Zetki, które paradoksalnie są bardziej podobne do X-ów niż do Y-ów, czyli wracamy trochę do tego, że jak Y szukał opinii o firmie, to szukał w social mediach, Z pyta mamy i taty, albo kogoś, kto zna kogoś, bo przecież zawsze ze środka to dobre źródło. Więc wracamy trochę do wartości tradycyjnych. No i teraz jeśli mamy to wszystko, to zastanówmy się w takim razie, jak wprowadzić Zetkę, która dziś jest głównym e, napędowym, jeśli chodzi o siły rekrutacyjne, do organizacji. Z boomersem różnią się na poziomie chociażby wspomnianego feedbacku, ale też tego, że dla boomersa dobro firmy to moje dobro, a dla Zeta, no ale jeśli wartości firmy są niezgodne z moimi, to odchodzę. Mhm. Dla Xa, który mówi, no wiesz co, ale trzeba próbować, trzeba się rozwijać. I Zetki mówią, spoko, ale jeszcze nie potrafię, no to mnie naucz. A X mówi, no ale ty jest, jesteś jak ssak, tylko bierzesz, ale jeszcze nic nie dajesz. Dla Y-ów, Y traktują rozwój bardzo holistycznie i szeroko. To znaczy wszelkie akcje mające za zadanie doprowadzić mnie do bycia lepszą wersją siebie są dla nich rozwojem. Przez wiele lat obserwowaliśmy trend, który polegał na tym, że firmy, chcąc motywować swoich pracowników, wdrażały akcje w stylu, no to robimy warsztaty sushi i warsztaty dekupażu i florystykę. I dla Y to było fajne, wrzucało się na Facebooka, leciało. No ale dzisiaj przychodzi generacja Z i mówi, no fajnie, dekupaż, ale po co? Bo wiesz, bo jakby my pragmatycznie patrzymy na świat i szukamy prostej i najlepiej najkrótszej drogi do celu, a ten dekupaż to nam nie za bardzo. Gdybyś dał nam kurs, ale który nam się przyda, albo doświadczy czegoś, czego nie doświadczyłem, ale jest związany z zainteresowaniami, to spoko, ale w przeciwnym wypadku, wiesz, nie za bardzo mnie to interesuje. No i teraz, jeżeli mamy tak różne punkty widzenia, to Zetki dzisiaj, uwielbiające mentoring, drogi na skróty, najchętniej współpracują z boomersami i z X-ami, bo mogą na szybko coś wyciągać. Tylko trzeba boomersów i X-ów przygotować, że ten smartfon to niekoniecznie obraz lekceważenia, ale bardziej sposób funkcjonowania, wyrażania siebie, narzędzie komunikacyjne. Więc dbałbym o to, żeby oni rozumieli, że są różni. Nie chodzi o to, żeby zaczęli zachowywać się tak samo, żeby stworzyć pewien wzorzec i ich tam wsadzić, broń Boże. Bardziej o to, że zależy nam na tym, żeby oni rozumieli, ok, czyli dla ciebie feedback działa tak, komunikujesz tak, motywacja działa tak, a social media są dla ciebie ważne, bo... No bo przecież poprzednie pokolenia spotykały się na trzepaku, oglądały, jak Cezary Zamana walczy w wyścigu pokoju, a dzisiaj robi się telekonferencje albo robi się spotkania jakieś TikTokowe, wspólne granie, Discordy i tak dalej. Pod spodem potrzeba jest ta sama i docieramy do czegoś, co ja zawsze mówię, jest głównym przesłaniem i moich warsztatów, szkoleń, wszystkiego, co robię, jeżeli chodzi o tematykę pokoleń. Wszystkie generacje mają dokładnie te same potrzeby, ale zaspokajają je w inny sposób.
Okej. Wracam do tego alfa. To jak w takim razie się na nich przygotować?
Da się zauważyć pewną powtarzalność w pokoleniach. Pokolenie Baby Boomers, dziś patrzymy na nich jak na tych za chwilę na emeryturze. Ale za lat, kiedy byli młodzi, to było pokolenie hipisów.
Mhm.
Potem mieliśmy Xy, które droga do celu, skupiam się na robocie. Potem były Y. Dobra robota, byle była zabawa, fan, atmosfera, znowu aspekt społeczny. I Zety, które mówią, dobra, dobra, ale jednak ósma, szesnasta, a potem się nie wtrącajcie, tam ten work-life balance wymieszany nie za bardzo, ja bym chciał tradycyjnie. No to reguła nakazywałaby myśleć, że Y znowu będą wywracać świat do góry nogami. I teraz pięknie spina się z tym, co obserwujemy, myślę, że od początku tego roku bardzo szeroko, czyli sztuczna inteligencja. Tak jak Y odkryły, dorastały razem z smartfonami, internetem, mhm. laptopami, tak to pokolenie będzie dorastać wraz ze sztuczną inteligencją. Więc uważam, że jest duża szansa, że się w niej zakochają, że, w niej, że się w niej zatopią, że wejdą tam bardzo głęboko i że będą chcieli wszędzie, gdzie tylko się dają wdrażać. Pewnie kolejne, może beta, nie wiem, jeszcze taka nazwa nie została <laughs> jednoznacznie przyjęta, jako już natywny użytkownik sztucznej inteligencji znowu złapie dystans, postara się to jakoś tam pragmatycznie ułożyć. Ale to są tylko moje przewidywania. Pokolenie jeszcze trochę młode, żeby ich badać, no bo jeszcze nie pracują.
A jak budować zespoły przyszłości? No bo dzisiaj mamy rzeczywiście na tym rynku pracy cztery pokolenia. Tak o, tak o tym powiedziałeś. Za chwilę wejdzie alfa, więc jeszcze te ci boomersi będą i będziemy mieli pięć pokoleń. Czy stawiać twoim zdaniem na zespoły międzypokoleniowe? Czy jednak koncentrować się na tym, żeby to byli ludzie, którzy są z podobnych światów?
Zdecydowanie międzypokoleniowe. Jeśli będziemy mieli ludzi z jednego pokolenia i się ograniczymy, to wpadamy w kącik samozadowolenia, wszyscy mówią jednym językiem, więc nie ma innego punktu widzenia. Jak sobie porównuję pokolenia, przebiegam przez nie wszystkie, to żeby tak zrozumieć ich sposób myślenia, to taką metaforę często przytaczam związaną z budowaniem, jak dzieci budują z klocków. Pokolenie Baby Boomers doskonale wie, jak ze znanych klocków budować znane rzeczy. Pokolenie X ze znanych klocków buduje nowe rzeczy. Pokolenie Y przynosi nowe klocki i coś z nich buduje, mhm. ale pokolenie Z mówi, a może byśmy to wydrukowali na drukarce trzy D. Zety dają nam zupełnie nowe spojrzenie, nowy obraz. Przytaczam często anegdotę, która ma swoje podłoże z ligi N B A. Najlepsza liga koszykarska świata przez kilkadziesiąt lat, przez kilka dekad większość treningów, programów rozwojowych prowadzonych były dokładnie w ten sam sposób. No bo skoro coś działa, to po co to zmieniać? Więc przychodził nowy zawodnik, bo wygrywał draft, wchodził do zespołu, trener mówił, to jest twój program szkoleniowy, lecisz.
Potem przyszło pokolenie Z. I ono mówi, ale czemu tak? No bo wiesz, bo ja widziałem na YouTubie, albo rozmawiałem z kimś, albo zapytałem, że można inaczej, więc może byśmy przemyśleli, da się efektywniej, wiesz, więcej wiemy o mózgu, o tym, jak się ciało rozwija, jak zachowuje. No i teraz najlepsze w tym wszystkim to, że tam nie ma złych intencji, że ten Zetek mhm. nie mówi to, żeby dopiec, żeby pokazać, że nie wiesz, ale na zasadzie optymalizujemy. Jeśli da się zrobić coś lepiej, to może sprawdźmy. I teraz jak bardzo przepracowane ego musi być ten trener w firmie menadżer, żeby nie potraktować go, ty młody gówniarzu uważaj, bo ja to robię od trzydziestu lat, to wiem jak, ty się nie mądruj, tylko z pokorą powiedzieć, ok, to jakbyś to widział, to pokaż. Jak się przygotować na alfy? Pewnie znów duża ilość pokory na to, że będą patrzeć na świat inaczej, że dadzą nowy punkt widzenia. Ale taka anegdota, którą ja często przytaczam, ona jest dla mnie esencją absolutnie zarządzania wielopokoleniowego. Zespół, w którym były, byli członkowie wszystkich czterech generacji, w firmie, która mierzyła się ze sporym wyzwaniem. Chodziło o to, że musieli wdrożyć nowy system I T, ale jakieś tam techniczne uwarunkowania spowodowały, że musieli wdrożyć nowy, ale jeszcze trzymać stary. Więc przez rok te systemy się nałożyły. Wyobrażasz sobie, jak ucieszyli się pracownicy, że teraz zamiast do jednego wpis systemu będą wpisać do dwóch i to jeszcze naraz i powielać robotę, nie? <laughs> Więc jakby abstrakcja. No i pytanie, no to Paweł, to jak ich ułożyć, nie? I jak sobie z tym poradzić? I dwa wyzwania, które tam się pojawiły. Pierwsze, coś na poziomie baz danych, jak je synchronizować, jakby to nie była moja działka. Ale druga, no to jak przekonać tych ludzi, żeby chcieli to robić, żeby minimalizować opór na zmianę. I menadżer, który miał tam w zespole wszystkie cztery generacje, zrobił mniej więcej taką rzecz. Zebrał ich do jednego pokoju, najpierw zwrócił się do boomersów. Słuchajcie, moi drodzy, jesteście najbardziej doświadczonymi członkami naszego zespołu. Wiele widzieliście, wiele przeżyliście. Nie jeden kryzys, nie jedne trudne momenty. Przypomnijcie sobie proszę, jak w takich sytuacjach wybrnąć z cało, jak przez to przejść, jak zminimalizować ryzyka, na co powinniśmy uważać, na co zwrócić uwagę. Przypomnijcie sobie takie chwile i wróćcie do mnie z propozycjami. Pokolenie X. Jesteście ekspertami, jesteście doświadczeni, jesteście gotowi modelować nowe rzeczy i zachowania. Wymyślcie w takim razie, co zrobić, jak przekonać tych ludzi, jak zbudować komunikację, żeby te dwa systemy się nie gryzły. Pokolenie Y, jesteście mistrzami internetów, ruszajcie. Na pewno ktoś już kiedyś miał ten problem, rozwiązał i napisał o nim książkę. Więc może jakieś audiobooki, może znajdziecie artykuły, może znajdziecie case study, może jakieś badania albo filmiki na YouTubie. Dotrzyjcie do kogoś, zapytajcie jak, sprawdźcie, jak to zrobiły inne firmy i wróćcie z rozwiązaniami. Pokolenie Z. Wy lubicie drogę na skróty, lubicie mentoring i docierać do tych najbardziej doświadczonych. No to idźcie i szukajcie. Dotrzyjcie do tych, którzy wiedzą o tym dużo i zapytajcie, co by zrobili. Dotarli do dwóch z dziesiątki najbogatszych Polaków, więc poszło im dosyć dobrze i wrócili z jakimiś tam rozwiązaniami. Efekt był taki, że po tygodniu menadżer miał na stole cztery kategorie rozwiązań. Oczywiście finalne było jakąś tam hybrydą tego wszystkiego, ale dla mnie to jest esencja zarządzania wielopokoleniowego. Do każdej generacji zwrócił się, wykorzystując jej silną stronę. I teraz nie byłby w stanie mieć tych wszystkich czterech punktów widzenia na stole, gdyby nie poprosił o to swoich ludzi. Zrobił to genialnie.
Czyli świadomość tego, z kim mamy do czynienia, Odpowiednia komunikacja i delegowanie zadań zgodne z takimi naturalnymi możliwościami, umiejętnościami i potrzebami.
Przy jednoczesnym pamiętaniu o tym, żeby mogli też weryfikować inne rodzaje kompetencji, bo jeśli będziemy dawać ich tylko tam, gdzie są najlepsi, to przestaną czuć, że się rozwijają.
Mhm.
A kiedy Zetka czuje, że przestaje się rozwijać, albo Y, no to szuka innej pracy.
Okej. A masz jakiś sposób na to, bo pracujesz dużo z nimi w kontekście komunikacji. Jak połączyć baby boomersa z Zetką i tak dalej, bo ja znowu widzę często, że jest taki kłopot. Mamy panią Jadwigę, która już ma pięćdziesiąt parę lat. Mamy młodego chłopaka, dwudziestotrzyletniego Adriana, który przychodzi i no, zup- są zupełnie inni. Jak ich łączyć?
Podam Ci jeden przykład, jak dokładnie tego nie robić i podam przykład, jak to robić.
Mhm.
To są dwa case'y, które gdzieś tam niedawno trafiłem.
Bardzo proszę.
Pierwszy ten negatywny. Duża firma yy, międzynarodowa, centrala w Paryżu. Przychodzą do mnie z zadaniem pod tytułem, wiesz co, wyszło nam we wskaźnikach, w analizy tam w Paryżu, że mamy duży wskaźnik wykluczenia cyfrowego wśród naszych pracowników z pokolenia Baby Boomers, bo oni nawet nie mają często maila i biorą wypłatę na paskach, a my chcielibyśmy, żeby odbierali to w infokiosku.
Mhm.
W takim razie, no zrób tak, żeby chcieli. Założymy im maila, nauczymy, ale jak z nimi rozmawiać? Ja im zadaję pytanie, super, ale po co? No wiesz, no żeby nie było wykluczenia cyfrowego. Mówię, dobrze, czyli jest sobie pan Stasiu. Pan Stasiu od czterdziestu lat chodzi raz w miesiącu z czekoladką do pani Zosi po pasek od wypłaty. Jest to swoisty rytuał, jego taki comiesięczny dzień, kiedy on idzie, pogada, pouśmiecha się, e, trochę pożartuje, odbierze pasek i pójdzie. Pani Zosia ma cztery lata do emerytury i ona też już czeka, bo przyjdzie Stasiu i będzie to ich takie comiesięczne spotkanie. Żadne z nich nie chce tego zmieniać. Jeżeli rozumiem, gdyby ta pani Stasia, wiesz, była tak, czy pani tam jakaś była tak zarobiona, że to by jej przeszkadzało, ale ona bez problemu wyrabia się z obowiązkami. Teraz próbujemy uszczęśliwić i jego, i ją na siłę, tylko dlatego, że w Paryżu w tabelkach wyszło nam, że oni są zagrożeni wykluczeniem cyfrowym. I to był jeden z nielicznych przypadków, kiedy powiedziałem, ja tego nie biorę, bo ja sam tego nie kupuję. Ja uważam, że trzeba im powiedzieć, bawcie się dobrze i jest okej. Ale z drugiej strony firma produkcyjna. Są mistrzowie, pokolenie Baby Boomers, no i przychodzący młodzi pracownicy z pokolenia Z. I teraz jak zarządzać know-how, żeby ono nie odeszło z firmy razem z przedstawicielami Baby Boomers? Czyli jak ich przekonać, żeby a, chcieli w ogóle z nimi komunikować, b, byli skłonni przekazywać to w jakiejś formule, która będzie przystępna dla Zetek. Tam zrobiliśmy coś, co nazwaliśmy igrzyskami mentorów. Wyglądało to mniej więcej tak, że każdy przedstawiciel tych mistrzów z pokolenia Baby Boomers, oni to tak nieładnie nazwali, ale tak było, zaadoptował jednego młodego z pokolenia Z. To znaczy, to jest twój młody, wdrażasz go, uczysz go, rozwijasz. I teraz my mierzyliśmy wyniki tych najmłodszych i im większe, im lepsze rezultaty robił ten gość z pokolenia Z, tym więcej punktów dostawał jego mentor.
Mhm.
Więc im lepiej nauczyłeś młodego, tym więcej punktów dostawałeś. Wobec czego Kaziu i Stasiu, którzy znają się w firmie od czterdziestu lat, teraz się bawią, kto lepiej wyszkoli młodego. Oni mają fan i to wchodzi, jakaś tam wygrana, zrobili weekend w spa, coś takiego. No mega ogólnie fajnie weszło. Zetki.
Jest rywalizacja, bardzo to lubię. Komunikacja wprost od gościa, który ma czterdzieści lat doświadczenia i to, do czego on dochodził czterdzieści lat, Zetka może dostać w dwie. Droga na skróty. No po prostu idealny świat dla Zetów. I jeszcze bariera na poziomie, bo ja się z nimi nie chcę dzielić, znika, bo ubraliśmy to w zabawę. Oczywiście jedno zagrożenie, trzeba było odpracować to, żeby te, to najstarsze pokolenie poczuło, że robimy to, żeby ich zastąpić i wygryźć. Czyli odpracowanie potrzeby bezpieczeństwa. Nie robimy tego, żeby byli zamiast, ale żebyście kiedyś mogli śmiało przekazać tą wiedzę. No i chodzi to mega, bo w tylu firmach wdrożyłem Igrzyska Mentorów i tam zawsze feedback jest bardzo pozytywny. Dla mnie to jest przykład, jak je można łączyć między sobą, ale to są często specyficzne case'y na daną organizację, które trzeba uszyć na miarę.
Okej. Dziękuję, Paweł, za tę bardzo merytoryczną rozmowę i po tej rozmowie jestem przekonany, że dla każdego z nas różnice międzypokoleniowe nie będą ryzykiem, trudnością czy czegoś, od czego uciekamy i się boimy, tylko będą nową szansą i będą niosły nowe możliwości, które będą wspierały rozwój naszych firm, zespołów i szeroko rozumianego biznesu. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję Ci również pięknie i dziękuję Państwu i życzę, aby Wasze zespoły wielopokoleniowe rozwijały się jeszcze szybciej, jeszcze lepiej. Trzymam kciuki.